W tym zadaniu wyobraźmy sobie, że wpisujemy w stożek kulę o promieniu R. Gdybyśmy popatrzyli na ten stożek od przodu, to teraz widzimy, że mamy wpisany okrąg w trójkąt A B C. Ja tutaj może od razu zapiszę wzór na promień okręgu wpisanego w trójkąt. I teraz zobacz, my już znamy długość odcinka A, bo to jest tworząca stożka. Odcinek A C ma identyczną długość, natomiast nie znamy długości odcinka A B. Ale skoro wiemy, że przekrojem poprzecznym stożka jest trójkąt prostokątny o kątach czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt stopni, to oznacza, że odcinek A B możemy oznaczyć literką C i ten odcinek liczymy ze wzoru A pierwiastek kwadratowy z dwóch. Zapiszmy więc C to się równa, to jest bok długości A, czyli A pierwiastek z dwóch to będzie dwa dodać pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch. C to się równa dwa pierwiastek z dwóch dodać dwa. Ok. No i teraz przejdźmy do wyznaczenia długości promienia okręgu wpisanego w ten trójkąt. Ja to zapiszę może w ten sposób. jedna druga razy mamy dwa boki o długości dwa dodać pierwiastek z dwóch i od tego odejmujemy bok o długości dwa pierwiastek z dwóch dodać dwa. Dobra. Porządkujemy nawias, otrzymujemy cztery, dodać dwa pierwiastek z dwóch, odjąć dwa pierwiastek z dwóch, odjąć dwa. Tutaj pierwiastki redukują się do zera, cztery odjąć dwa to jest dwa, więc zapisuję dwa. I wymnażam, to jest jeden. No i teraz zapisuję wzór na objętość. Objętość kuli to są cztery trzecie pi r do potęgi trzeciej. To się równa cztery trzecie razy pi razy jeden do potęgi trzeciej, to się równa cztery trzecie pi.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!